Podcast jest odtworzeniem świetnego artykułu Mateusza Święcickiego, którego całość można przeczytać na jego profilu facebookowym Two Angry Men. Powiedzmy, że pojechałeś na wakacje do Apulii. Postanowiłeś spędzić kilka dni w pięknym Bari i niespodziewanie spotkałeś ich na ulicy. Nie wierzysz własnym oczom. Są bosi, głodni, konają z pragnienia, mają podarte spodnie i brudne t-shirty. Zataczają się i jedyne, o co cię proszą na kolanach, to butelka wody. Prego, amigo, ci basta una bottiglia, mówią dziwnym akcentem. Już wiesz, że nie są stąd i na pewno musieli przepłynąć z innego kraju. Silniejsi przedarli się z portu do centrum miasta, słabsi z kobietami i dziećmi zostali na statku. Tam rozgrywają się dantejskie sceny. Słychać wrzaski i wołania o pomoc. Zdesperowani ludzie o zapadłych policzkach, podkrążonych oczach i wysuszonych ustach skaczą do wody. Statek handlowy Vlora, przewożący cukier trzcinowy, przeładowany dwudziestoma tysiącami uchodźców z Albanii, chwilę wcześniej zakotwiczył w porcie w Bari. Jest ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Temperatura sięga trzydziestu sześciu stopni Celsjusza. Dzień wcześniej ta wynędzniała armia ludzi terroryzuje kapitana statku Halima Milakiego i każe mu płynąć w kierunku Italii. Na pokład wchodzi dwadzieścia tysięcy osób. Milaki protestuje, krzyczy, że statek jest przeciążony i to skończy się zbiorową katastrofą, ale ktoś przystawia mu nóż do gardła. Albo płyniesz z nami, albo śpisz z rybami, jak Luca Brasi. Amarildo Berge, albański student, który jak tysiące jego rodaków znalazł się na pokładzie Vlory, powie później w rozmowie z dziennikarką Corriere della Sera: jeszcze trzy dni temu w porcie w Durres stacjonowało wojsko. Czołgi, pojazdy opancerzone i żołnierze uzbrojeni po zęby, gotowi strzelić ci między oczy bez żadnego ostrzeżenia. Ale nagle po mieście rozeszły się wieści, że armii już nie ma. Można więc ruszyć do portu i wejść na statek do lepszego świata. Niech żyje Italia!
Lata komunistycznej dyktatury pustoszą ich dusze i żołądki. Sparaliżowani strachem, zatomizowani i pozbawieni godności zrywają się z łańcucha dopiero po przemianach ustrojowo-społecznych, które zachodzą w Europie. Emigrują masowo i nielegalnie. Nie widzą przyszłości dla siebie i swoich dzieci w postkomunistycznym kraju. Tym bardziej, że w pierwszych w historii demokratycznych wyborach zwyciężają komuniści. Berge mówi, reżim wciąż istnieje, a wolnorynkowe reformy to farsa. Gospodarka Albanii chyli się ku upadkowi, inflacja sięga dwustu procent, produkcja rolna i przemysłowa spadają o połowę, a dochody z eksportu nie starczają nawet na spłatę odsetek od kredytów zagranicznych. Ludzie tłoczą się w kilometrowych kolejkach po chleb i mleko. Nie mają nic do stracenia. Muszą emigrować. Vlora płynie początkowo do Brindisi, ale nie otrzymuje zgody na wpłynięcie do portu. Zastępca prefekta miasta Bruno Pezzutto przekonuje kapitana statku do zmiany kursu i płynięcia w kierunku Bari. Przejażdżka samochodem z jednego miasta do drugiego trwa niewiele ponad godzinę. Niewiarygodnie przeładowana Vlora pokonuje ten dystans w siedem i pół godziny. Odwodnieni ludzie mdleją na jej pokładzie, ktoś krzyczy, że dwie osoby już nie żyją. W Bari kapitan Halim Milaki blokuje port. Informuje, że nie może zawrócić, bo ma na pokładzie dwadzieścia tysięcy osób, które potrzebują natychmiastowej pomocy. Statek musi jednak zacumować na Molo Carboni, daleko od miasta. Część nielegalnych pasażerów nie wytrzymuje i skacze do wody. Jest godzina jedenasta, a niemiłosierny żar leje się z nieba. Na Molo Carboni dyżuruje ledwie dwóch lekarzy, Giacomo Carissimo i jego syn Raffaele. Alarmują władze miasta. Mamy tu dwadzieścia tysięcy odwodnionych ludzi. Potrzebujemy pomocy. Natychmiast. Pierwsze karetki i wozy strażackie z wody ruszają dopiero po kilkudziesięciu minutach. W prefekturze trwają narady, ale wszystko dzieje się bardzo wolno. Jest wpół do czwartej, a tylko część uchodźców może ugasić pragnienie. Nie ma jeszcze żywności. Ludzie schodzą z podkładu statku, ale przeciążają schody, które się zawalają. Niektórzy skaczą więc bezpośrednio do wody. Na lądzie błagają na kolanach, by ktoś pomógł im dzieciom. Niektórzy przedzierają się do centrum miasta, zaczepiają mieszkańców i turystów. Błagają o litość. Policja nie jest w stanie opanować tłumów. Władze miasta podejmują decyzję o przeniesieniu części imigrantów na Stadion Zwycięstwa. Reszta zostaje w porcie. Coraz więcej osób schodzi ze statku. Wielu podnosi ręce, chcąc udowodnić, że nie posiada broni i ma pokojowe zamiary.
Kilku dezerterów i dwóch albańskich policjantów w cywilu zostaje jednak złapanych z pistoletami wciśniętymi za pas spodni. Dwudziestoletni Gasimir krzyczy: błagam, nie każcie mi wracać, uciekłem z armii, w kraju czeka mnie kulka w łeb. W Rzymie władze dowiadują się o kryzysie imigracyjnym i podejmują radykalne decyzje. Trzeba udzielić pomocy potrzebującym i w ciągu kilku dni odprawić wszystkich z powrotem do Durres. Wieść rozchodzi się wśród Albańczyków. Wielu z nich decyduje się na ucieczkę ze stadionu i portu. Włosi zmieniają taktykę. Wykształconych z dokumentami traktują serio. Resztę informują, że każdy, kto zgłosi się na prom Tiziano, popłynie na północ kraju i tam zostanie mu udzielony azyl. Ci, którzy zdecydują się na transfer lotniczy, polecą z Palese do Rzymu. W rzeczywistości wszyscy mieli wrócić do Albanii. Nieprzekonani, którzy zostali w porcie i zorganizowanym na prędce miasteczku namiotowym, dostali propozycję nie do odrzucenia, którą złożył im szef policji Vincenzo Parisi. Nowe ciuchy i pięćdziesiąt tysięcy lirów dla każdego, kto wróci do Durres. To była dla nich fortuna. Wielu się zgodziło. Ostatnich zapewniono, że po opuszczeniu portu i stadionu będą mogli na stałe osiąść w Italii. Gdy tylko na to przystali, zapakowano ich w autokary i odwieziono do Tirany. Po tym zdarzeniu włoskie media bardzo krytykowały władze za warunki, w jakich byli przetrzymywani uchodźcy. Zdaniem opinii publicznej i Kościoła minister spraw wewnętrznych traktował ich jak zwierzęta, co doprowadziło do zamieszek i prób ucieczki. Rząd włoski zaproponował finalnie Albanii pomoc finansową w zamian za powstrzymanie fali uchodźców. Tirana się zgodziła. Wkrótce potem masowe ucieczki ustały. Jedynie mafia przerzucała jeszcze pojedyncze osoby.